Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś cię obserwuje w ciszy nocy? Obecność, która ukrywa się w ciemności pokoju, w zakątkach domu, a nawet przedmiotów, które powinny być nieszkodliwe? Może to tylko wyobraźnia, a może nie. Wyobraź sobie obraz wiszący na ścianie, obraz niewinnej dziewczyny, jeśli nie był to niepokojący brak jej oczu. Co by się z nią stało? I dlaczego czujesz, że nawet bez oczu cię widzi? Istnieją tajemnice, które wolą milczeć, historie, których nigdy nie należy opowiadać. Ale dzisiaj będziesz miał odwagę otworzyć drzwi do tej historii, ponieważ zdjęcie dziewczyny bez oczu ma coś, co wykracza daleko poza atrament i ekran. Utrzymuje ból duszy, który nigdy nie znalazł odpoczynku, i przekleństwa tych, którzy odważą się zmierzyć z ich tajemnicami. Z każdym pociągnięciem pędzlem część twojego zdrowia psychicznego może się zgubić. Jeśli miałeś dziwne sny, wizje lub poczucie, że nikt inny nie wierzył, ten film jest dla ciebie. Tutaj odkryjmy najciemniejsze zakątki ludzkiej duszy, w których strach miesza się z nadprzyrodzoną, a rzeczywistością rozpadają się w cienie. Przygotuj się, aby poznać obraz i dowiedzieć się, że możesz również obserwować. Napisz w komentarzach, czy kiedykolwiek czułeś, że obiekt na ciebie patrzył. Zabawka, lustro, stary portret. Opowiedz swoją historię, jeśli masz odwagę. To było deszczowe popołudnie, kiedy postanowiła wejść do tego sklepu z antykami, popychana bardziej przez ciekawość niż w potrzebie. Miejsce pachniało starożytnym i pleśni, ciężkie powietrze, które zdawało się odmawiać, aby dusza oddychała. Gdy szedł przez ciasne korytarze, słabe światło przefiltrowało się przez pęknięcia w oknach, tworząc cienie, które wydłużały się jak palce. Każdy regał trzymał przedmioty, które wydawały się nosić własne historie o bólu i niewypowiedzianych tajemnicach. Nie wiedziała, ale coś ją obserwowało od momentu, gdy tam wkroczyła. To było w ciemnym kącie, prawie ukryte. Jego oczy znalazły obraz. To był prosty obraz ciemnej dziewczyny, ale coś było nie tak. Nie miała oczu. Tam, gdzie powinni zabłysnąć, zatonęły tylko ciemne plamy, jakby malarz próbował wymazać duszę dziewczyny. Shiver przejechał kręgosłup bohatera. Dlaczego ktoś miałby malować coś takiego? Dlaczego ktoś miałby to tak długo zatrzymać?
Właściciel sklepu nagle pojawił się jako duch, przerywając jego myśli. Wyglądał na uchylonego wyglądu, a jego palce bębną po drewnianym ladzie. Mówił niskim głosem, jakby nie chciał obudzić czegoś uśpionego. To zdjęcie ma historię, powiedział, oczy unika kontaktu. Zapytała, co chce o tym powiedzieć, ale on po prostu potrząsnął głową i odwrócił wzrok na jakikolwiek inny przedmiot. Niezadowolona cisza zatrzymała się w powietrzu, ciężko jak zapach tego miejsca. Mimo to coś sprawiło, że go zabrało, jakby wybrało ją zdjęcie. W drodze do domu deszcz pogrubił. Każda kropla, która uderzyła w przednią szybę, wyglądała jak ostrzeżenie, znak, że coś nie było właściwe. Z każdą krzywą drogi obraz, spoczywający teraz na tylnym siedzeniu, wydawał się patrzeć na nią nawet bez oczu. Bohater próbował zignorować chłód, który wspinał się na jej ciało, ale nie mógł pozbyć się poczucia, jak nie powinna. To było jak noszenie cienia. Wracając do domu, cisza pokoju wydawała się przełknąć dźwięk deszczu. Słabe światło, które weszło do okna, ujawniło obraz, wciąż owinięte, ale wydawało się wibrować w dziwny sposób, jakby czegoś oczekiwało. Wzięła głęboki oddech, wąchając starą farbę zmieszaną z pleśnią, która przenikała ekran. To był tylko obraz, powtarzany dla siebie, ale w głębi duszy wiedziałem, że to nie tylko. Było tam coś, co było pulsacyjne, śpiąca obecność, która teraz znalazła nowy dom. Kiedy położył zdjęcie na stole, coś sprawiło, że się wahało. Może szept. Ruch w rogu wizji. Odwróciła się szybko, ale tylko cienie. Dom był pusty, a jednak uczucie niebycia samotnie utrzymywało się. Zdjęcie owinięte wydawało się oddychać. Żeła roli, która go otaczała, czując szorstką konsystencję, zapach starego. Trwanie strachu przekroczyło jego klatkę piersiową, ale było już za późno, aby się wycofać. Ciekawość lub coś gorszego już przybiły pazury w jego umyśle. Gdy rozpakowałem obraz, obraz dziewczyny bez oczu wpatrywał się w nią z intensywnością. To było tak, jakby ciemne plamy patrzyły na nią w niemożliwy sposób. Twarz dziewczynki, niedokończona, emanowała smutek i gniew do tej samej miary. Nie można było odwrócić wzroku. Grzmot w oddali, potrząsając domem. W tym samym czasie światło polizało, słysząc cienie na ścianach. To było tak, jakby zdjęcie nazywało coś, czego nie należy się obudzić. I tak podróż bohatera zaczęła się w koszmar, że do tej chwili nie mogła istnieć. Zdjęcie było czymś więcej niż sztuką. Był to klucz do czegoś, czego nawet śmierć nie mogła się powstrzymać. I podczas gdy noc się rozwijała, historia dopiero zaczynała się rozwijać.
Pierwsza noc z tablicą w domu nie była jak żadna inna. Cisza ważyła się zbyt ciężka, aby ją zignorować. Każda drewniana skrzypka wydawała się głośniejsza, jakby dom próbował powiedzieć coś, czego nikt nie chciał usłyszeć. Postanowiła zawiesić obraz w pokoju, myśląc, że być może może przyzwyczaić się do dziwności. Ale obecność dziewczyny bez oczu wydawała się większa od samej ekranu. To było tak, jakby w ciemności obraz oddychał. Próbowała spać, ale jej oczy odmówiły zamknięcia. W ciemności postać dziewczyny wydawała się bardziej żywa niż w ciągu dnia. Cienie tańczyły na ścianach, tworząc kształty, które skręcały się jak koszmary. Dźwięk wiatru brzmiał jak szept, sekret, którego nikt nie powinien usłyszeć. Zakryła twarz arkuszem, ale to nie było sensu. Strach, stara bestia, była już w całym pokoju. W połowie świtu hałas echem, echem, echem. Wydawało się lekkie, jakby ktoś mijał boso. Wstała powoli, a jej serce uderzyło zbyt mocno. Każdy krok się rozciąga, każdy ruch zdawał się budzić ciemność. Kiedy otworzyło drzwi, nie było nikogo, ale uczucie, że coś minęło, było niemożliwe do zignorowania. Wąchała farbę zmieszaną z czymś kwaśnym, jak stary, zgniły zapach. Po powrocie do pokoju obraz wydawał się większy, jakby zajmował przestrzeń, która wcześniej nie istniała. Miała wrażenie, że ciemne plamy na twarzy dziewczyny poruszyły się, pulsowały, chcąc mówić. Nagle usłyszał lekki śmiech, dźwięk, który nie miał ciała znikąd. Śmiech mieszał się wiatrem, zamieniając powietrze w coś ciężkiego i oddychającego. Dreszcz przejechał jego kręgosłup, a strach zyskał kształt. Down awansował jak cień, pokrywając wszystko gęstym płaszczem. Próbowała zamknąć oczy, ale za każdym razem, gdy to zrobiła, w umyśle pojawił się obraz dziewczyny bez oczu. Niemożliwe było opór. Kruchy głos, który powiedział rzeczy, których nie można powiedzieć. Oddech był ciężki, klatka piersiowa, jakby ktoś go naciskał. Czuła się krucha, niewielka, w obliczu czegoś, czego nie rozumiała. Nagle przez sufit przebiegał dźwięk schodów. Było szybkie, lekkie, ale obecne, jakby ktoś lub coś szedł nad tym. Hałas zatrzymał się, ale cisza była jeszcze bardziej przerażająca. Nie wiedziała, czy powinna wstać i zbadać, czy udawać, że nic się nie wydarzyło. Strach paraliżuje, zamraża decyzję. Zdjęcie zdawało się obserwować każdą myśl, każde wahanie, szept echem w ciemności.
Nie powinieneś mnie tu sprowadzić. Rozszerzyła oczy, szukając pochodzenia tego głosu. Nic oprócz ciemności. Ale zdanie powtórzyło w umyśle, jakby nagrano. Zdjęcie wydawało się bardziej żywe w każdej chwili. Podeszła powoli, jej bezduszne serce. Obraz miał dziwny blask, jakby nieobecne spojrzenie dziewczyny było wykonane z mokrego szkła. Wyciągnęła rękę, zawahając się. Strach mieszany z dziwną ciekawością. W jednej chwili poczuł zimny dreszcz przez kręgosłup. Ręka drżała, powietrze było gęste. Kiedy jego palce dotknęły ramy, niski płacz dźwięk zaczął wypełniać pokój. To był krzyk dziecka, zdesperowany i cierpiał. Ale nie było tam nikogo. Zdjęcie wydawało się pulsować. W tym momencie wiedziała, że pierwsza noc z dziewczyną bez oka będzie dopiero początkiem koszmaru, który nie miałby końca. Obudziła się wyczerpana, jakby nic nie spała. Każdy hałas domu wydawał się wzmocniony, nawet dźwięk wiatru stał się nie do zniesienia. Oczy płonęły, ciężkie, podczas gdy pamięć o poprzedniej nocy była mylona ze złym snem. Ale obraz był tam, wisiał, jakby nic się nie wydarzyło. Ale teraz było coś innego, uczucie, że bez oczy była bliżej, prawie oddychając tym samym powietrzem. Musiała zrozumieć, co stoi za tym obrazem. Poszedł do biblioteki miejskiej, szukając odpowiedzi. Kurzone książki, żółte strony. Z czasem wszystko wydawało się zapomniane. Wśród wąskich korytarzy znalazł starą książkę o sztuce, która wspomniała o nazwie paintera Guilherme Bastos. Genialny, ale dręczony artysta, który w tajemniczy sposób zniknął po malowaniu dziewczyny. Powiedzieli, że oszalał, kiedy skończył obraz, twierdząc, że umieścił w nim coś, co nigdy nie powinno zostać zwolnione. Chłód przejechał jego kręgosłup. Notatki w książce mówiły o przekleństwie, że każdy, kto spojrzał na malarstwo, mógł być oznaczony, prześladowany czymś, co nie należało do tego świata. Niektóre raporty mówiły, że zdjęcie było więzieniem dla niespokojnej duszy. Inni, ten obraz był drzwiami do czegoś, co nie ma imienia. Każde słowo wydawało się cięższe, jakby historia zmieszała się z rzeczywistością. Poczuła, jak jej serce ściska. Teraz będzie powiązana z tym mrocznym losem. Wrócił do domu z wirującą głową, a ręce drżały. Zdjęcie wyglądało na większe, gęstsze cienie. Dotknął ramki i poczuł lekkie wibracje, jakby obraz żył. Szeptał w jego umyśle, znalazłeś mnie. Strach i ciekawość mieszały się. Musiała wiedzieć, kim jest dziewczyna bez oczu. Dlaczego ten portret tak bardzo ją przyciągnął.
Wiatr za granicą rósł jak odległy głos, niosąc tajemnice, których nie mogła rozszyfrować. W jednej ze starszych szuflad komody znalazł notatnik. Liście zabarwiono farbą i suchymi łzami. Nazwa malarza pojawiła się kilka razy wraz z odłączonymi zwrotami. Nie przestaje na mnie patrzeć. Ona chce odejść. Moje oczy już nie mogą tego znieść. Teksty wydawały się drżeć, jakby autor był na skraju szaleństwa. Każda strona była cichym okrzykiem rozpaczy. Zdjęcie, pomyślała, było czymś więcej niż obrazem. To była pułapka. Światła domu zaczęły oscylować. Cienie na ścianach wywarły się jak żywe istoty. Pachniła silnym zapachem farby i pleśni i czegoś więcej. Coś w rodzaju spalonego mięsa. Każdy zakątek domu wydawał się wzdychać. Obraz wiszący na ścianie zdawał się go obserwować nawet bez oczu. Strach ścisnął jego klatkę piersiową, powietrze było gęste, jakby atmosfera została aresztowana z okrzyków. Czuła się samotna, mimo że wszystko wokół niej wydawało się żywe. Nagle zapaliło się starożytne wspomnienie. Jako dziecko miała koszmary z dziewczyną bez twarzy. Koszmary, które sprawiły, że obudziła się krzycząca, jej serce wystrzeliło. Czy to byłby przypadek? A może dziewczyna zawsze czaiła się, czekając na odpowiedni czas? Pytania zgromadziły się, a odpowiedzi wydawały się uciekać z każdym krokiem. Wiedziała, że nie ma powrotu. Sekret obrazu był teraz częścią jego własnej historii. I głęboko coś powiedziało mu, że nie byłoby łatwo uciec, ponieważ to, co utrzymało zdjęcie, nie było tylko klątwą. Było to drzwi do czegoś, czego nie należy się zgodzić. Powietrze wydawało się ciężkie, ogłuszająca cisza i pod koniec tego dnia dom nie był już taki sam i nie ona. Strach nie był już tylko jej. Od wszystkich, którzy odważą się patrzeć na dziewczynę bez oczu. Tej nocy coś zmieniło się na dobre. Nie rozpoznała się już. Myśli niegdyś jasne, teraz zmieszane z głosami, które szeptały obietnice i zagrożenia. Obraz wiszący na ścianie wydawał się rosnąć, jakby obecność dziewczyny bez oczu nie zajmowała każdego cala domu. Ściany wydawały się oddychać, pulsować życiem, które nie powinno istnieć.
Każdy róg zachowywał echo, stłumiony śmiech, westchnienie, agonii. To było tak, jakby cały dom był jedno ciało, a ona utknęła w nim. Głosy zaczęły się nisko, prawie niezauważalne, szepty, które były mylone z wiatrem, ranger z pęknięciem drewna, ale stopniowo stały się jaśniejsze, bardziej nalegające. Nazywali swoje imię, powtarzali historie, o których nie wiedziała, że wie. Powiedzieli prawdy, których nie chciałem słyszeć. Jesteś kluczem, powiedzieli. Wpuść mnie. Strach nabrał kształtu i zapachu. Zapach farby zmieszany z zgnilizną. Próbowała się oprzeć, ale każdej nocy sen stał się cięższy, jakby coś przyciągnęło ją na dno ciemnej studni. W snach dziewczyna pojawiła się z pustymi oczami, ustalonymi czarnymi orbitami w niej. Wyszeptał tajemnice, które nie miały sensu, ale spalił jego umysł. I zawsze po przebudzeniu pamięć o tym nieistniejącym wyglądzie była wygrawerowana na siatkówce. Każde przebudzenie było trudniejsze niż poprzednie. Każdy oddech krótszy. W ciągu dnia wszystko się zmieniło. Przyłapała się samotnie, czasem w języku, którego nie rozpoznała. Obiekty zniknęły lub zmieniły miejsca. Lustra zablokowane nawet bez pary i zawsze obraz zdawał się obserwować każdy ruch, każdy gest. Bezoczywista dziewczyna stała się coraz bardziej obecna, prawie namacalna, a strach, wcześniej zawarty, rozprzestrzenił się jak mgła wokół domu. Okolicy ludzie zaczęli zauważać. Telefon wzrósł, a po drugiej stronie odłączone głosy powiedziały, że rzeczy, które nie miały sensu. Ona na ciebie czeka, powiedzieli. Otwórz drzwi. Przyjaciele przestali dzwonić, krewni zaczęli unikać wizyt. Izolacja była prawie kompletna, a to tylko pogorszyło wszystko. Ponieważ sama była na łasce tej obecności, która nalegała na całkowitą jej zabranie. Święto rozpuszczało się jak sól w wodzie. Szczególnie zimną noc spojrzała na obraz i była pewna, że dziewczyna mrugnęła. Było szybkie, prawie niezauważalne, ale wystarczające, aby zamrozić krew. Dziewczyna bez oczu patrzyła na nią, nawet bez oczu. Wtedy zdał sobie sprawę, że nie było już użytku. Głos teraz w jego głowie był silniejszy niż jakikolwiek myśl. Pozwól mi żyć w tobie, wyszeptał. I wiedziała, że wybór nie był już jej. Ciało zaczęło nie posłuchać. Wcześniej ruchy wolontariusze wydawały się teraz kierowane czymś, co nie było ona.
Lustro odbiło się na zmęczonej, bladej twarzy z jego oczami, ale było coś innego. Obecność, która uśmiechnęła się za skórą. Ręce trzęsą się, jego usta mruknęły rzeczy, których nie rozumiał. Obraz cichy, wydawał się zadowolony. W końcu dziewczyna znalazła drzwi, których zawsze szukała. A gdy wiatr uderza w okno, posiadanie zostało zakończone. Dziewczyna bez oka nie była już tylko obrazem. Teraz oddychała, mówiła, uśmiechnęła się. A głęboko w ciemności domu było tylko echo starego właściciela domu, straciło na zawsze za zasłonami strachu. Dom był zanurzony w ciemności, która wyglądała na żywym. Każda ściana, każde pęknięcie emanowało duszącą ciszą, jakby nawet powietrze zatrzymało się, aby usłyszeć. Zdjęcie dziewczyny bez oka nie było już tylko przedmiotem na ścianie. To był portal, wir, który wciągnął wszystko. Bohater był coraz mniejszy, przywiązany do własnego domu jak marionetka. Każdy krok wydawał się kontrolowany przez niewidzialne przewody, kierowane obecnością tego, który teraz zamieszkiwał jego ciało. Strach nie miał imienia. To była rzeczywistość. Głosy ukształtowały się w słabym świetle. Wszyscy mówili jednocześnie chór agonii i nienawiści, który wypełnił uszy i rozpaliło serce. Każde słowo było jak igła utknięta w duszy. Zdjęcie trzepotało na ścianie, jakby wykonane z mięsa, a nie atramentu. Twarz dziewczynki zmieniła się, zniekształcona w wyrażanie bólu i zemsty. Nie można było szukać długo i niemożliwe. Do odwrócenia wzroku dom zaczął szlifować. Drewno wije się, jakby krzyczeli z rozpaczy. Sufit jęczał, a światła mrugnęły, rzucając cienie, które wydawały się tańczyć w makabrycznym rytuale. Bohater, teraz niewiele więcej niż marionetka, poczuł siłę posiadania, aby osiągnąć limit. Zimny wiatr przeszedł przez pęknięcia, jak zimne westchnienie. Każdy obiekt, każde zdjęcie trzepotało tak, jakby miało swoje życie. To było tak, jakby świat rozbił się. W chwili klarowności czuła, że musi walczyć. Coś w niej, iskra, z której poszła, podniosła się do tej siły. Pamiętał słowa malarza w dziennikach o duszy dziewczyny i cenie wyzwolenia. Musiałem dokonać wyboru. I ten wybór nie mógł się doczekać, ponieważ każda sekunda była kolejnym krokiem w ciemność. Strach nie był już opcją. Zebrał ostatnie siły i oderwał zdjęcie ze ściany. Dotknięcie ramy spalono, jakby wykonane z żelaza. Twarz dziewczynki wpatrywała się w nią z nienawiścią, a jej nieobecne oczy przekształciły się w przepaści. Wokół domu odbił się krzyk, dźwięk, który nie należał do tego świata.
To było tak, jakby wszystkie bóle tej duszy były jednocześnie wolne, zamieniając pokój w żywym koszmarze. Wiatr odwrócił się, podnosząc kurz i szepty. Na koniec wiedziała, że jest tylko jedno wyjście. Z nagłym ruchem, który wymagał każdego kawałka jego odwagi, wrzucił zdjęcie w ogień kominka. Płomienie podniesione jak głodne ręce, obejmujące malowanie i spożywanie każdej cechy. Dziewczyna bez oczu krzyczała. Dźwięk, który wydawał się rozerwać rzeczywistość. Ogień tańczył, oświetlając dom z połyskiem, który mieszał agonię i wyzwolenie. Drewno pękło, jakby samo zdjęcie walczyło o przetrwanie. Gdy ogień pochłonął wszystko, dom wydawał się zrelaksować. Głosy się zamknęły, wiatr zatrzymał się, a ciemność wycofała się. Twarz bohatera skąpała się we łzach, zmieszana z sadzą. Waga wyszła z ramion, ale była pustka. Wiedziała, że nigdy nie będzie tak samo. Coś z dziewczyny wciąż pozostało, echo, które żyłoby wiecznie w cieniu jej umysłu. Zdjęcie zostało zniszczone, ale historia nie uległaby tak łatwo. Po niższej ciszy oparł się tylko zatrzask płomieni. Dziewczyna bez oka została pozostawiona, a przynajmniej w to chciała wierzyć. Ale patrząc na zwęgloną ramę, coś świeciło w popiołach. Mały szczegół, ale nie można go zignorować. Być może zdjęcie było po prostu częścią czegoś znacznie większego. I choć noc się rozwijała, pewność, że nic nie będzie tak, jak wcześniej wyrosła w klatce piersiowej. Ponieważ niektóre historie się nie kończą, po prostu zmieniają kształt. I tak dobiegamy końca, lub to, co wydaje się być końcem, tej historii, która łączy strach, ciekawość i drobną granicę między prawdziwą a niemożliwą. Czy nadal wąchasz spaloną farbę? Nadal słyszysz echo głosów, które nazywali ciemnością? Może zdjęcie zostało zniszczone, ale dziewczyna bez oczu pozostawiła ślady, które nie wychodzą. Ponieważ niektóre obecne obecność nie tem wymagają istnienia ekranu ani ramy, żyją w ciemnych zakątkach naszego umysłu. Może zadasz sobie pytanie, co jeśli to byłeś? Jeśli jakikolwiek obiekt nosił w nim tak mroczny sekret, czy miałbyś odwagę stawić czoła? A może obawię się, że sparaliżuje cię nawet przed zrobieniem pierwszego kroku? Dzisiejsza historia przypomina nam, że zło nie zawsze jest ubrane w potwory lub demony. Czasami ukrywa się w najczęstszych rzeczach. Portret, lustro, zapomniana lalka. Więc dobrze się rozejrzyj wokół siebie. Zwróć uwagę na to, co przyniósł do swojego domu, do swojego życia, ponieważ nie wszystko, co do ciebie przychodzi, przychodzi przypadkiem.
Czasami strach puka do drzwi przebranych za ciekawość, a kto pozwala ci go zdobyć, nie zawsze go odesłać. Może już wszedł. Może teraz na ciebie patrzy, nawet bez oczu. Podziel się swoją historią w komentarzach, jeśli masz odwagę. Opowiedz nam o tym dziwnym obiekcie, który powoduje, że dreszcz, o śnie, który nalegasz, o powrocie, o cieniu, który przechodzi przez róg oka, gdy jesteś sam. Chcemy wiedzieć, czy żyłeś coś takiego. A może dzieje się tak tylko w opowieściach? I nie zapominaj, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i przygotuj się na następną historię, może być bliżej, niż myślisz. Ponieważ terror, mój przyjacielu, czasami mieszka we własnym domu.